Wypił trzydzieści piw Wielkopolskie, miał zakaz prowadzenia, wypił trzydzieści piw i kierował autem. trzy przecinek pięć promila alkoholu miał trzydziestodziewięcioletni mieszkaniec gminy Wyrzysk powiat pilski, województwo wielkopolskie, który pomimo zakazu prowadzenia pojazdów kierował samochodem. Mężczyzna powiedział funkcjonariuszom, że w ciągu doby wypił około trzydzieści piw, podała we wtorek policja. Oficer prasowy policji w Pile sierżant Wojciech Zeszot przekazał, że w niedzielne popołudnie funkcjonariusz pełniący służbę w posterunku w Białośliwiu otrzymał informację o kierującym Fiatem Punto, który może być nietrzeźwy. W zatrzymaniu mężczyzny funkcjonariuszowi pomógł policjant po służbie. Zatrzymanym okazał się trzydziestodziewięcioletni mieszkaniec gminy Wyrzysk. Jego badanie wykazało trzy przecinek pięć promila alkoholu w organizmie. Mężczyzna poinformował policjantów, że w ciągu ostatniej doby wypił około trzydzieści piw. Dodatkowo funkcjonariusze potwierdzili, że trzydziestodziewięciolatek posiadał aktualny sądowy zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych, zaznaczył Zeszot. Za prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości oraz złamanie sądowego zakazu trzydziestodziewięciolatkowi grozi do pięciu lat pozbawienia wolności.